Millions watching on RTL. Let's get ready to rumble!
Dariusz Michalczewski, mistrz w boksie zawodowym. Panie Dariuszu, jak spędził pan dzieciństwo na Przymorzu?
Ja to bardzo, bardzo miło wspominam, ponieważ mi się wydaje, że lepiej niż jak te dzieciaki dzisiaj spędzają, bo jeżeli czasami przejadę się przez Przymorze, przez Kołobrzeską, to widzę, że tam są puste te boiska, te podwórka są puste i te place zabaw, a kiedyś było nas zawsze pełno i był większy kontakt mieliśmy z sobą i wiadomo, że były też konflikty, ale myślę, że to mnie bardzo dobrze wychowało te podwórko kiedyś. Razem chodziliśmy na plażę, od samego rana do samego wieczora na plaży siedzieliśmy, nie było problemów, czy mamy jedzenie, czy nie mamy, czy było często na głodniaka tam, czy jabłko się jadło na pięciu, ale bardzo miło wspominam te czasy, bardzo miło, ponieważ to ukształtowało mój charakter odpowiednio.
Jako chłopak był pan silniejszy od innych, bali się pana?
Ja potrafiłem, wiedziałem, co z rękami zrobić, co z pięściami zrobić, także wiedziałem akurat, tak miałem to w krwi, tak mi się wydaje, że to miałem już w genach, dlatego to było takie, że się nie bałem kogoś uderzyć w twarz, ale ja nie robiłem też tego z każdemu i nie robiłem też za byle co, tylko przeważnie to było w obronie innych. Tak to coś pamiętam, pewno zdarzały się może takie inne rzeczy, które gdzieś coś został co nie zasłużył, ale głównie to było, że o kogoś.
Na Przymorzu był pan znany jako niebezpieczny zabijaka, czy to prawda?
Tak to się mówiło, no, że tak raczej no, chodzili mnie tak łukiem ci tacy tam, co tam chcieli się tam próbować ze mną coś, tak, to byłem taki niezły. Ale to było, ja mówię, to byłem dzieckiem, to było, nawet nie, jak niektórzy nazywają to gangami, to jakieś, to nie były żadne gangi, byliśmy dzieciakami, po prostu to tam się rzucali kamieniami tam czy coś tam, ale to było raczej, ja mówię, to od 12 roku, że tam od 13, 14 już zaprzestałem to robić, ponieważ zacząłem trenować i już nie było takiej możliwości, że mógł tych sił swoich używać poza treningiem.
Odwiedza pan czasami te miejsca?
Odwiedzam. Często jak nawet przyjadę z Gdańska do Sopotu, to jadę właśnie specjalnie tam przy morzem, żeby zobaczyć jeszcze raz szkołę, czy to boisko tam, gdzie graliśmy w piłkę.
Dużo się zmieniło od tego czasu?
No, drzewa są większe, a tak to te boiska są takie same jak były, także to się za bardzo do szkoły wyglądają tak samo przedszkole, ale no więcej zieleni.
Był to 80 rok, zmarł mój tata. A wujek był trenerem w Stoczniowcu w drugiej lidze i właśnie zabrał mnie na pierwsze treningi, na pierwszy obóz. Ten obóz był chyba w Goszynie, jak mi się wydaje, dokładnie nie pamiętam.
I to był dobry sposób na zarobienie pieniędzy?
To wtedy tak nie miało to być na celu tego zarabianie pieniędzy, na celu miało, żeby mnie wychować trochę, żeby mnie po prostu pokazać granice też i co mogę, a co nie mogę. Boks mnie wychował, trenerzy mnie wychowali. I to było takim celem, żeby pójść na trening bokserski.
Później wyjechał pan na zachód. Co było powodem tej decyzji?
Powodem było to, że tu się już kończyły te dobre czasy, komuna padała i tak jak mówię, jak ja brałem za czasów komunistycznych w Słupsku w 5 zakładach wypłatę, to jak mi zabrali jeden etat, drugi mi zabrali etat, to mówię, trzeba było spieprzać. Ja myślę, że mnie to nie zmieniło, ponieważ na pewno stałem się inny, starszy, dojrzały, bardziej, może bardziej cwany, może nie wiem jak to nazwać, ale to tak stało się, nie stało się nagle. Tylko stało się schodek, po prostu ja byłem mistrzem Europy, mistrzem z Wybrzeża, później byłem mistrzem młodzieżowym, mistrzem Spartakiady, mistrzem młodzieżowym, mistrzem seniorów, mistrzem Europy i tak dalej. Także ja myślę, że to tak najgorzej mają ci, co zostają bogaci z dnia na dzień. To sobie mogą nie dać rady, z tym przeważnie sobie nie dają rady, ale mówię, jak ktoś człowiek tak po schodek po schodku to zrobił, to zna swoją wartość i myślę, że mnie to nie zmieniło na pewno negatywnie. Jeżeli mnie zmieniło, to pozytywnie ten sukces.
Pozostał pan mistrzem, którego można dotknąć. Które ze swoich osiągnięć ceni pan najbardziej?
Tak, ale ja powiem, że to nie zawsze jest dobre. Że to nie jest zawsze dobre. Że to nie jest zawsze dobre, że jest się mistrzem, to też za to się dostaje też po głowie. Za to, że takim się mistrzem do dotknięcia. Ponieważ ci ludzie, u nas w Polsce brakuje tym ludziom respektu. Albo mało jest takich ludzi, co mają respekt, przeważnie większość jest ludzi takich, to jest u nas właśnie w Polsce taka wada trochę nasza Polaków jest, że u nas raczej ludzie muszą mieć strach niż respekt. Ludzie u nas się nie wiedzą, co to jest respekt, ale wiedzą, co to jest strach. I wtedy oni, jak to się mówi, oni mówią, no ale patrz jak cię respektują. Nie, oni się boją. I to mnie boli bardzo. Tak jest za granicą wszędzie, na zachodzie, w Ameryce, że ma wielko przed tymi ludźmi, co osiągnęli sukces, się ma respekt. A tutaj jednak tego respektu u nas nie ma. Tutaj jest raczej, jeżeli coś takiego podobnego jest, to nie jest nic podobnego, ale jeżeli coś takiego jest, to jest raczej strach. I to mnie bardzo boli.
Czy po wspaniałych sukcesach w Niemczech i w Stanach Zjednoczonych pozostał panu wierny przyjaciel?
W Stanach nie boksowałem, ale ja mam przyjaciół jeszcze z czasów przedszkola, z którymi się razem trzymamy. Razem robimy biznesy, razem jeździmy na wczasy. To jest mój największy sukces chyba, że ci chłopacy są przy mnie. Czy to jest Volvo, Pasztet, Bezan, Pietka, tam czy inni chłopacy tacy, którzy jeździli na moje wszystkie walki i są ze mną przy mnie do dzisiaj.
A jak przygotował się pan do walk? Czy pracował pan z psychologiem? Na czym polegała tak zwane żelazne przygotowanie?
No, psychologiem to raczej to nie ma nic za bardzo wspólnego. Psychologiem jesteś sam dla siebie w takiej dyscyplinie sportu. Jeżeli jesteś dobrze przygotowany i jesteś solidnie żyłeś i ciężko pracowałeś, to jesteś mocny psychicznie. Ale pracowałem kiedyś z psychologiem, ponieważ brak mi było koncentracji i właśnie przez ten brak koncentracji zatrudniłem psychologa, który mi dał parę takich wskazówek, gdzie potrafiłem się lepiej skoncentrować, czy się nie dekoncentrowałem w czasie walki, czy w czasie treningu, w czasie sparingów i to mi bardzo pomogło.
A jak układała się panu współpraca z trenerami?
A zawsze dobrze mi się układało. Ja zawsze byłem z trenerem jak mąż z żoną, albo może brat z bratem, albo nie wiem, jak to nazwać. Z trenerami byliśmy raczej tak bardzo, bardzo blisko siebie i ja, no bo to była ta podstawa. Ta chemia w drużynie w ogóle, nie tylko z trenerami, ale w ogóle, żeby osiągnąć sukces, trzeba mieć team, a ten team musi być bardzo mocny, musi razem współpracować i to udawało mi się najpierw nieświadomie, później świadomie, a później jak się to rozwaliło, no też nie było sukcesu.
W walce z Hillem zaszokował pan Amerykę. Czy mógłby pan opisać tą walkę?
No to był piękny dzień, to był piękny dzień, to było wielkie przygotowania, to było naprawdę wielki sukces, największy mój sukces mi się wydaje i też najbardziej taka najpiękniejsza walka, najpiękniejsza pod względem szermierki na pięści. Bo to była naprawdę taktyka, technika, to była też dużo, dużo dynamiki, ale przede wszystkim taktyka, technika, myśmy się tam dotykali, myśmy się mocno, nie, no chociaż wyglądaliśmy później po takiej 12-rundowej walce jest bardzo ciężko, ale to żeśmy mocno, mocno, mocno powalczyli i bardzo ładnie powalczyliśmy. Żeśmy taką mieli szermierkę na pięści, jak to się mówi.
Wyobrażam sobie, że towarzyszył panu ogromny stres, jak pan sobie z tym radził.
No to jeszcze raz powtarzam, ja byłem bardzo przygotowany i właśnie mi się wydaje, że przed tą walką z Hillem miałem tego psychologa. Ale to psychologa to nie znaczy, bo to nie psychiatrę, bo to ludziom się czasami myli. To jest to, że miałem takiego faceta, który mi po prostu pomagał się koncentrować. Żebym po prostu nie, żeby ta koncentracja nie spadała. I to było takim moim słabszym punktem, dlatego właśnie był też ten psycholog.
A jak świętował pan pierwsze zwycięstwo?
Który pierwszy?
Z Hillem.
A z Hillem było tylko jedno. Ale nie, no to było bardzo długo, żeśmy strasznie balowali z Magdaleną Brzeską, z Franciszką von Almsick, taką pływaczką też taką znaną w Niemczech. Daliśmy mocno ognia, byliśmy w Monachium na dyskotece, gdzieś tam później poznałem tego, no jak on się nazywa, tego pięknie, wspaniałego piosenkarza, Joe Cocker. Razem żeśmy też tam byli na imprezie. Maki Mac chyba wtedy był też z nami. No i z Virgilem bardzo, cały czas się trzymaliśmy. Z moim przeciwnikiem pierwszy raz mi się tak stało. I chyba i ostatni wtedy, gdzie zabalowaliśmy mocno z Virgilem, żeśmy tak ruszyli po parę dni. Także było bardzo sympatycznie.
Udowodnił pan, że jest najlepszym bokserem na świecie. Czym się pan teraz zajmuje?
Przede wszystkim fundacją. Głównie zajmuję się fundacją, a tak to żyję, godnie żyję z tego, co sobie kiedyś też zarobiłem.
Czy może pan zdradzić plany na najbliższą przyszłość?